Siedzę sobie w bibliotece,
Siedzę sobie w bibliotece,
czytam, co mi wpadnie w ręce.
czytam, co mi wpadnie w ręce.
Jest latarnik, są lektury,
Jest latarnik, są lektury,
ale dla mnie to są bzdury.
ale dla mnie to są bzdury.
Ja poczytałbym ciekawie,
Ja poczytałbym ciekawie,
albo dobrze, albo wcale.
albo dobrze, albo wcale.
Widzę tutaj też Tolkiena,
Widzę tutaj też Tolkiena,
to jest chyba moja wena.
to jest chyba moja wena.
Pobudzony go otwieram,
Pobudzony go otwieram,
a tam kartek wcale nie ma.
a tam kartek wcale nie ma.
Więc ja tutaj ładnie proszę,
Więc ja tutaj ładnie proszę.
dajcie mi tu dobrą książkę.